Cześć moi drodzy, dzisiaj taki szybciutki filmik dotyczący Edifierów R trzydzieści trzy B T. Zakupiłem na potrzeby sypialniane, można powiedzieć, taki zestawik w promocji. One tam były przecenione chyba ze trzysta złotych na sto czterdzieści dziewięć w euro R T V A G D. To akurat spepeżyłem, scebuliłem i je kupiłem. No i co, pierwsze wrażenia, już nie będę odpakowywał tego, bo tam nie ma co odpakowywać, one już są odpakowane. Pudełko wygląda, jak to wygląda, no jak może pudełko wyglądać standardowo, tak, jakieś parametry w kilku językach. Yy, głośniczki posiadają yy, Bluetooth pięć zero, także można sobie z telefonu streamować, głównie o to mi chodzi. Yy, tak, tutaj jakieś instrukcyjki w różnych językach. No cóż, no nie ma tutaj jakichś cudów. Głośniki też na pewno nie są jakieś rewelacyjne, bo czego można oczekiwać za sto pięćdziesiąt złotych niespełna. No tak to się prezentuje. Mówię, to nie jest żadna profesjonalna jakaś prezentacja, tak, tylko po prostu chciałem pokazać mniej więcej, jak to wygląda, jak to wygląda. Czyli tu mamy takie dwa głośniczki. One są połączone między sobą cinczą. Zaraz tu może pokażę. O, tu jest master cały, czyli on posiada cały wzmacniacz. On jest podłączony do prądu bezpośrednio. Tutaj jest wejście na jacka, co trochę, powiem szczerze, no może, może nie jest słabe jak za tą kwotę, ale no przydałoby się przynajmniej jakieś dwie, dwie cincze też na podłączenie zewnętrznego źródła, bo jak na przykład bym chciał sobie podłączyć do y, Focusrite'a, czy, y, czy na przykład do Motu, no to fajnie by było jednak mieć podłączenie y, cinczowe, już nie mówię o jacku, tak? Czy tam jakimś innym fantomie, ale w każdym bądź razie chodzi o to, że głównie chodziło mi o Bluetootha do sypialni, więc nie będą podłączane jakoś specjalnie przez, przez jacka. Głośniczki są, to powiem szczerze, przyjemne, leciutkie, no wiadomo, że ten masterek, który zawiera w sobie wzmacniacz, jest jednak cięższy. Chciałbym wam mniej więcej pokazać, znaczy pokazać, może zaprezentować. Yy, wiadomo, że mikrofon w telefonie, tak, czy nawet mikrofon taki jakiś U S B tani, bo, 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 bo nie mam tu jakiegoś sprzętu profesjonalnego. Nawet nie wiem, czy będę tu puszczał, bo to według mnie to nie ma sensu, żeby puszczać tutaj muzykę. No one, ludzie mówią, że dziesięć watów to jest mało. Ja powiem wam szczerze, włączyłem te głośniczki na powiedzmy osiemdziesiąt procent mocy i spokojnie mi wystarczą. Spokojnie mi wystarczą. Nie, faktycznie no bas, no tutaj jest, można powiedzieć, żaden, tak? No bo no, to są małe głośniki. No. Chodzi o to, żeby po prostu coś tam sobie grało do snu.
Czy, czy nawet jakieś tam radyjko internetowe sobie chodziło i uważam, że, że za sto czterdzieści tam parę złotych to jest fajny zakup. Sam posiadam do komputera, do, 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 do grania tam, bo sobie czasami pogrywam na gitarce elektrycznej. Posiadam też w miarę tanie monitory, bo są to M-Audio B X osiem, ośmiocalowe głośniczki. Nie będę dzisiaj za wiele o nich mówił, no mówię, wyglądają mniej więcej tak. No jest to kawał kolumny, jest dosyć ciężko, no ale to, to nawet nie ma co porównywać, tak? No tamten bas jednak czuć i, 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 i no, no, no jest, tak? No tutaj tego basu za bardzo nie ma, soprany są fajne, środek też jest fajny. No mówię, do takiego grania do łóżka jak najbardziej spoko. Mają, ma dwa tryby właśnie, z tego co zauważyłem, czyli tutaj ma włączanie, parowanie Bluetootha, Bluetooth i wyjście A U X, wejście A U X, zgłaszanie, ściszanie. Tak to wygląda. No, mogę coś włączyć, ale aczkolwiek sądzę, że, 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 że nie wiem, czy to ma na, naprawdę jakiś sens, bo, bo mikrofon niestety tego nie odda, tym bardziej jeszcze jakichś niższych częstotliwości. Jeszcze tu może na pudełeczko. Za sto czterdzieści złotych jak najbardziej polecam, ale za czterysta czy za trzysta ten zestaw jak jest finalnie w sklepach, to w życiu bym nie dał za, tyle za niego. I na pewno będę chciał też zrobić sobie jakąś tu przeróbeczkę, żeby sobie tu na interfejs zewnętrzny też czasami puścić jakiś laptop. Bo, bo powiem szczerze, no takie interfejsy na przykład, zaraz wam pokażę, jak ten. On z tyłu ma dwa jacki, dwa duże jacki. A Motu, Motu posiada chyba dwa jacki, z tego co pamiętam, już nie chcę tego wyciągać teraz, ale dwa jacki i dwie cinczy, także naprawdę, naprawdę fajnie można sobie to konfigurować. No, także te, i chciałbym czasami sobie na przykład podłączyć te głośniki pod, <coughs> przepraszam, laptopa i na przykład tego Focusrite'a, no ale już trzeba przejścióweczkę sobie kupić albo polutować. No ja sobie chyba coś takiego po prostu w wolnym czasie polutuję. Także tak to wygląda. Ja może wyłączę do prądu. One już chyba teraz są podłączone. Już tutaj ściskałem. Włączę guzieczek. Nie wiem, aha, z tyłu są jeszcze wyłączone, bo tutaj jest też wyłącznik. Także no, tu się cyknie. I on sobie tu miga. Spróbuję coś tu puścić. Nie wiem, może mi się uda z komputera po Bluetoothie coś puścić ze Spotify'a. Sekundeczkę, no spróbuję, zobaczymy. Czy tu coś mi się uda.
Chyba mi się, chyba mi się nie uda, ale zaraz zobaczę. Mm, bym musiał sobie sparować. Ach. Nie będę włączał tego, bo to mówię, według mnie to nie ma sensu i tak, także już nie będę tu kombinował. To jest, mówię, taki szybciutki, szybciutki filmik. No wiadomo, że to nie jest jakieś drewno, bo to jest płyta pewnie mm, tylko yy, pilśniowa. Znaczy na sto procent jestem przekonany, że to jest z okleiną tylko płyta pilśniowa. Także takie głośniczki można sobie zawiesić nawet gdzieś w sypialni, na ścianie, na uchwytach i na pewno się nic też z nimi nie stanie, bo są bardzo leciutkie. No i mówię, no dla mnie dźwięk taki za, ta, za tą cenę jak najbardziej akceptowalny. sto czterdzieści coś złotych kosztowało właśnie w promocji. trzysta chyba tam, czy dwieście dziewięćdziesiąt, czy osiemdziesiąt kosztuje chyba normalnie, więc to już jest dyskwalifikująca cena według mnie za ten komplet, bo można kupić większe głośniczki, fajne. Tędy bodajże któreś to były, które są troszeczkę większe i naprawdę słyszałem lepiej chodzą od tych, ale mówię, sto pięćdziesiąt złotych można dać, tak? Nie wiem, co tutaj jeszcze mogę dodać. No Bluetooth piąteczka, wejście, dziesięć watów R M S, no mówię, to nie jest szał jakiś, ale, ale wystarczy na, na jakiś mniejszy pokój. W języku polskim, co tutaj jeszcze tutaj mamy? Tu mamy oczywiście rosyjski język, tak nam bardzo teraz potrzebny, że aż strach. I tak to wygląda. Jeżeli bardzo byś ktoś tam był zainteresowany, ewentualnie, żeby to podłączyć i, i spróbować nagrać, no to może mi napisać, mogę takie coś zrobić, tylko mówię, według mnie to nie ma żadnego sensu. Tutaj one odczepiane chyba mają, zaraz zobaczę nawet. No maskownice się ściągają, o. Można je zdjąć całkowicie. Proszę bardzo. Tak głośniczek wygląda po ściągnięciu. Standardowe wpięcia, także można sobie zdjąć. Aczkolwiek u mnie chyba będzie to wszystko. Wszystko to będzie założone. I niech sobie tak po prostu wisi, tak? Na, na uchwycie. Wcześniej mówiłem o tym, że brakuje mi wejścia na jacka, ale chodziło mi, że na, na dwa duże jacki, na dwa duże jacki, bo na jack mały to jest, tak? Ale chodzi mi o oddzielne kanały, czyli lewy, prawy oddzielnym jackiem, bo to, to jest taki już według mnie standard teraz, żeby podpiąć to do jakiejś zewnętrznej karty dźwiękowej. Maskownice, takie o, materiałowe jak pończocha.
Zaraz mój kot pewnie by to załatwił, ale spróbuję je powiesić po prostu na ścianie, żeby nie miał dostępu do tego. No tak to się prezentuje, także na pewno pójdą, jak je powieszę, no to może, może się skuszę, podłączę jakiś lepszy mikrofon i spróbuję nagrać dźwięk nim i porównam do, do M-Audio, tych, tych moich B X-ów, które mam podłączonych do komputera. Także mówię, cena sto pięćdziesiąt złotych, ok, więcej bym nie dał. Na razie trzymajcie się, hej.